Tym wszystkim.
Ja pierdyle.
Ale to w końcu kto zaserwował, bo ja nie wiem.
Nie, spokojnie, zaraz nam Patryk wszystko, znaczy Patryk zaraz opowiesz tam wszystko, spokojnie.
Dobra, Patryk, to jeszcze raz od początku, jak to było z tym ping-pongiem?
No najpierw było tak.
No jak?
No jak, grałeś z tym Hongkongiem czy nie?
No, nie wiem. No,
Ej, bo zapomniał, nie?
No była przerwa najpierw, tak?
Nie, no to teraz chyba kłamałeś nas, że nie grałeś w żadnej lidze ping-ponga u Hongkonga.
Jeszcze premium.
I jeszcze premium.
Nie, to było takie coś, że...
Ale miałeś pomarańczowe czy czerwone u góry?
Że wszyscy normalnie se grali. No teraz akurat niebieskie, bo nikt nie ma premium na razie Battlefield.
Aha, no tak, no logiczne.
No faktycznie, no. Widzisz, zapomniałem.
No tak, to jest logiczne. To czyli przeciwnik jest niebieski, to jak ja to? W kogo ja strzelam wreszcie? Ja strzelam w pomarańczowych.
No.
No tak.
A ty widzisz, Peter, pomarańczowych, bo to są premium.
Tak, to jest właśnie logika.
No to jak ja oni tych, a tych premium rozumiem nie można zabić.
Oni już wykupili.
No nie.
Nie, nie można, bo to są z twojej drużyny.
No właśnie.
Aha!
Żony mnie zabił, żony mnie zabił.
To czemu ja dopiero teraz o tym wiem?
No i to może dlatego my tyle razy
To ja tyle razy zginąłem, a ja strzelałem w zielonych zamiast pomarańczowych? Czy jak? Czy w których miałem strzelać teraz?
Nie, to wszystko dobrze ze strzelaniem. To chodzi tutaj o sens tego wszystkiego.
No właśnie straciłem sens życia w tej chwili.
Ty Peter grałeś bez sensu, proste no.
Ja bez sensu grałem, ej! Kurde, to jak, co ja grałem? To w co oni ze mną grają?
Zielone.
Wow, wow.
Jeden rozwalił wszystko.
Ale czekaj, momencik, strzelałem teraz w niebieskiego, a zielony mnie zabił. O co tu chodzi?
Dobra, teraz już sobie przypomniałem.
Aha.
No właśnie, o co
To mów, o co w tym chodzi?
Było tak. Nie.
<laughs> Nie. Było nas trzech, w każdym z nas inna krew. Cześć, jestem tym granat.
Potem tutaj ten. Daj znać.
Tak jeden. Pad jeden.
Ja idę na B.
A ty nie masz iść na B, tylko masz pomagać mi.
Stoły do ping-ponga, spokojnie.
A
Ping pong, ping pong, pong, pong.
A King Kong Hong Kong, a Hong Kong King Kong. Kurde, to dlatego tego w Google nie mogłem znaleźć. No widzisz. No widzisz, kurde. A tak się starałem.
Słuchajcie, dzięki za gierkę, ja spadam.
No cześć Dany, cześć. Na ping-ponga lecisz. Nie?
Jaki to?
Ja nie kumam, czekaj, momencik, czekaj, wytłumacz mi teraz, bo teraz mam koło siebie jednego zielonego, jednego niebieskiego. To który jest mój przeciwnik?
Nie, czerwony.
No jak czerwony, jak mam zielonego, niebieskiego koło siebie?
Ale przed chwilą mówiłeś, że czerwony to jest premium, to jest twój.
To premium, to się nie można zabijać.
Ale to, no bo... No ja też tego nie rozumiałem w tamtym Battlefieldzie. O, na przykład wy teraz jesteście też pomarańczowi. Na przykład ty teraz jesteś tutaj pomarańczowy, masz taki plusik pomarańczowy.
A ty zobacz tu telewizor, ustawienia koloru, czy coś nie tak.
No jest wszystko dobrze, no naprawdę uwierzcie mi, no tak, co?
Nie, ej. Ej, Patryk. Patryk, bo jest jeszcze taki motyw.
Najarał się, to mi się kolory mylą.
Za dużo tego ping-ponga.
Nie, bo jest jeszcze taki motyw, nie? Patryk, bo jest
Piłeczki ostro parują.
Ty ma ktoś amunicję?
motyw, że tam...
Nie, nie.
Ja mam, ale nie mogę ci dać.
Peter, ja wczoraj gasiłem.
Ty czeka się światło?
To dzisiaj twoja kolej.
Kurde.
Nie wiem, co ma piernik do wiatraka teraz.
No to dzisiaj twoja kolej.
Nie no, bo wiesz, Patryk, tam jeszcze jest taki motyw, że możesz sobie kolorki poprzestawiać, jak ci się mieszają, nie?
<laughs>
Nie, no naprawdę mi się nie mieszają, no.
Ja nie wiem. Ja już się pogubiłem.
Dobra, jakiegoś gada mam.
Nie mieszają się.
Dobra, dobra, już grajmy. Już ping-ponga
Ty.
No, grajmy w końcu, nie?
zostawmy.
Ileż można gadać o tym samym.
O kolorkach, no.
Bo ja tutaj się skupić nie mogę.
No.
Poczekaj, no skupić się nie może, ale też nie mogę, no bo nie kumam, teraz wiesz co, że się teraz wszystko zmieniło w mojej grze, bo ja mówię, cały czas miałem, wiesz co, miałem cały czas wyniki 15-0, 20-0 i mówię, dlaczego takie wyniki mam, nie?
No ja nie rozumiem. Dla mnie...
A teraz mam 0-20 i to chyba tak o to chodziło, nie? Czy jak to jest, bo nie kumam.
O, te kolory mi też się tak wydaje.
Strzelam w zielonych, niebieskich.
Ma być 20-0.
Aha. Czyli po złodziejsku gramy?
Ja?
No kurde, w głowę mu chciałem strzelić. Aż sześć.
Peter, najlepiej strzelaj do wszystkich. To jest najlepsze.
Tak, to ma sens.
A to na hardkorze.
Ja ci powiem to...
A właśnie, a można się do tego waszego ping-ponga na przerwach zapisać czasem?
No właśnie, jak z tym ping-pongiem jest? Mogę do was wysłać zgłoszenie?
Do szkoły byś musiał chodzić.
No ja chodzę do szkoły.
Ale to spoko, to ja mogę chodzić,
Ja przyjdę.
A to ja chodzę do szkoły.
tak.
No to trochę daleko byś miał.
Czemu?
Ale to ja mogę przez internet.
Jo, ja też. Przez internet teraz
I
To
wszystko można.
Patryk.
robota se zróbcie, wyślijcie go.
Nie, no czemu? Ja bym chciał.
Nie stać.
No to kup stół do ping-ponga i będziesz miał.
No.
Ale oni chcą powspominać takie szkolne czasy.
Ale po co mi stół, jak ja chcę pograć ping-ponga, a nie mieć stół?
Cholera.
No.
Lemi.
Ty... Ej, a Florek teraz był różowy na przykład i o co chodzi?
No bo ustawienia pewnie telewizora były zmienione teraz. Ja nic nie słyszałam, słuchawka mi spadła.
Kurwa, zaraz się zesram.
Po co grzebiesz? Po co grzebiesz w tym telewizorze?
O, shit.
No, Peter, nie grzeb w telewizorze.
Wygraliśmy!
O, Kuba, normalnie Kuba makes my day.
No zostaw to ustawienia w tej grze
Dobrze, że dzisiaj wszedłem na Batka.
No właśnie, a Kuba, a to zależy od modelu telewizora?
16 level. Nie, ja mam na przykład LG.
To jak masz LG, to jak?
A ja mam Samsunga, ja mam to samo.
A